Siemandero, dzisiaj w dzisiejszym odcinku będziemy robić Bmw 61 z niespodzianką. Zobaczycie, jaka to jest niespodzianka. Samochód jest zdiagnozowany, przyjechała pani, ta znajoma, i mówi, że jej coś piszczy w kole. Wczoraj to rozebrałem i okazała się niespodzianka. Zobaczcie, jaka to jest niespodzianka. Także bierzemy się do roboty. Zdemontowałem koło, patrzę, o, nowa tarcza, nowe klocki. Czyli coś nie tak ze szczękami będzie, bo niekiedy jak się wymienia koła, trzeba pamiętać o długości szpilek, żeby mieć dobrą długość szpilek, bo jest za długa, może nam zmielać wszystkie sprężyny i po prostu szczęki, to co tam jest, nie? Tu widzę, że po śrubach, że jest ok, śruby oryginalne, takie jak ma być. No to co, rozbieramy dalej, zobaczymy, co mamy w środku. Ściągniemy zacisk i ściągamy tarczę. Ściągniemy tarczę. I już przy ściąganiu mówię, aha, będzie dobrze, bo nie ma żadnych oporów. Mamy nową tarczę, nóweczkę. Niedawno zakładana była chyba do sprzedaży, nie wiem.
I oczom moim ukazał się brak szczęk. Widzicie, co tu jest? Ktoś wymienił tarcze, klocki, ale szczeneczek nie wymienił. I to jest ta niespodzianka. Także nie wiem, czy to skomplikowane, czy się wiedza skończyła tego, który robił, że za dużo sprężynek, czy co. Nie wiem. No nie ma szczęk. No i trzeba ręczny od podstaw wyregulować, założyć nowe szczęki i wszystko będzie grać. Także okładziny spadły całkowicie. No to się wszystko łuszczy. No tu jest jedna okładzina, to z wczoraj mi zostało jeszcze. O. Do nowych tarcz. W ogóle nic nie wymienione. Super, nie? Dobra, jedziemy z tematem. Demontujemy szczęki. Czasami się zdarza, że skoroduje ta blacha z tyłu, no nie? Tak kotwicząca te szczęki. Są sposoby na to, żeby to zrobić, nie ściągając tej blachy. Ale tu chyba jest wszystko w porządku. Bo widzę, że zapadki są, zabezpieczenia dobrze trzymają. To nie jest naprawdę nic, nic skomplikowanego. Jest tak proste, jak budowa cepa. To się nie zmieniło od chyba, nie wiem, od zarania, od początku BM-ki. Zawsze było takie samo rozwiązane z ręcznym. Tu mamy regulację. Ona regulacja nie jest zapieszona, wszystko chodzi normalnie. Ja nie wiem, czemu ten gość tego nie wymienił. Ale nie wiem, może z oszczędności albo... Nie wymieniamy, bo idzie na sprzedaż, po co? Nie wiem, jak to ten... Jak to przegląd przeszło, bo to widzę, że to stary temat. Dobrze, że nie zniszczyło tych tarcz. No. Mamy zdemontowane wszystko, patrzcie się, jak to wygląda wszystko. <laughs> To jest koniec. O. Super szczeneczki to są. Idealne. Dobra, założymy wszystko nowe. Gwoździe, zabezpieczenia inaczej. Sprężyny, wszystko mamy w komplecie. To kosztuje takie grosze, że to jest nawet nie ma o czym mówić. Ma być nowe i koniec. Nie ma się co spuszczać nad tym. Rozpierak jest tak samo ok.
Linki musimy popuścić w tym środku w samochodzie, żeby to wszystko zeszło do zera. Później wstępna regulacja, zakładamy nową tarczę, później dociągniemy ręczny i tyle. Cała filozofia, że montujemy nowe, nowe rzeczy. No, w bardzo dobrym stanie jest ta blacha, nic nie jest zgnite, nic nie jest skorodowane. Ręczny będzie żyleta teraz. Nowe szczęki dla porównania, tu macie, wyglądają tak. Szczęki nie są drogie, naprawdę jest tyle rodzajów szczęk, od najtańszych po tam najdroższe, najwyższą półkę. Można sobie założyć, jeżeli ci nie stać, masz mało kasy, załóż najtańsze, bo to jest ręczny, tu się nic nikomu nie stanie. Ręczny będzie działał na pewno prawidłowo, a szczęki będą nowe. Nie musi być nie wiadomo jaka najwyższa półka. Mogą kosztować i 50 zł te szczęki, mogą kosztować 140. Ale są nowe. No także macie porównanie, jak to wygląda. Że to jest szok w ogóle, że takie coś można zostawić. Po ściągnięciu tarcz ktoś widział, że po prostu to już się odkleja, bo na pewno się odkleja, bo to nie jest świeża sprawa. No, to już jeździło potem, tu ręcznego nie było w ogóle z tej strony. No, szczęki mamy pozakładane, gwoździe, wszystko jest nowe, łącznie ze sprężynkami. Tutaj jak zakładacie gwoździe, tu są takie nacięcia. W jakim momencie jest, jak obrócić, żeby wam po prostu dobrze siadło. Teraz jest w tej pozycji, tutaj jest nacięcie, czyli jest... O, teraz skoczyło w swoje miejsce. To widać, że to jest specjalnie zaznaczone, żeby wam to nie wyskoczyło, żeby zabezpieczenie nie wyskoczyło w czasie jazdy. No, tu mamy regulację. Regulacja jest zjechana do zera. Wkładamy tu śrubokręt. Jak będziemy mieć założoną tarczę, musimy zrobić... O! Widzicie, jak się obraca? Pierwszą regulację wstępną taką, tak zwaną wstępną. O! To się akurat w drugą stronę kręci. O. I nam się ładnie rozsuwają szczęki.
To jest ważne, żeby ręczny był dobry, trzeba tak dojechać, żeby był wyczuwalny opór. Ja wam to wszystko pokażę, jak to będzie wyglądało z tarczą. I ważne jest tak samo popuścić sobie w środku linki przed tą regulacją wstępną, bo tutaj jest akurat już występuje samoregulacja przy dźwigni ręcznego, także tam nic nie ruszamy. Bo linka nam wtedy wychodzi, ona się później już sama jak poczuje opór, sama się wyreguluje. A, ustawiamy sobie tarczę tak, żeby widać było te ząbki tam, widzicie? I teraz wkładamy śrubokręt i sobie kręcimy. O. Cyk. I nam się ładnie rozchodzi rozpierak, nie? Aż zaczniemy aż poczujemy opór na tarczy. O. Kręcimy sobie, o, w ogóle nie słychać szczęk i regulujemy. No i jedziemy. Rozsuwamy do momentu, aż będziemy czuć opór. Jeszcze, jeszcze, bo skręcony był do zera. Zawsze najlepiej sobie do zera wszystkie regulacje zjechać. Przynajmniej nam wszystko wejdzie tak, jak się należy. O, już zaczyna być czuć opór. O, teraz nam się nie obróci. I teraz bierzemy i popuszczamy sobie. O. O, tyle wystarczy. Będzie wyczuwalny lekki suw taki. I teraz mamy wyregulowane szczęki bardzo dobrze. No jeżeli mamy regulację w środku, to wtedy sobie możemy dociągnąć w środku, ale to jeżeli tu dojedziemy już tak jak ma być, to skok tam dźwigni sobie już wyregulujemy tak na 2-3 zęby, żeby było wiadomo. I wtedy ręczny będzie na 100% dobry. No i oczywiście linki, żeby były sprawne, nie? Czy musicie sobie sprawdzić linki, czy nie są przytarte, czy odbijają, bo to też jest ważne. No, szczeneczki nowe, wyregulowane, zacisk złożony, można zakładać koło, pójdziemy na drugą stronę, zobaczymy, bo tam jeszcze nie rozbierałem. No tej tarczy jeszcze nie ściągałem, zobaczymy co tam jest pod spodem. O, tu coś jest. To też to hamowało. Regulacja do zera zjechana, w ogóle nie hamował ta strona. Tam odleciały, a te w ogóle nie hamowały. Ideałka. Wyczyścimy tarczę od środka i będzie dobrze.
No, to jeszcze się okładziny trzymają. Ale z tamtej strony była masakra. No i tak, Bmw mamy skończoną. Nie wiem, kto coś miał na celu, że wymienił wszystko i to tarcze dość porządne, bo były Brembo. Także wszystko jest tutaj na dobrych częściach było złożone. Nie wiem dlaczego, czy się nie chciało, czy za dużo sprężynek, czy nie wiem, o co to chodzi. No ale w każdym bądź razie ma zmienione na nowe, także wszystko będzie śmigać tak, jak się należy. Także jeżeli się podobał odcinek, mi się dzisiaj gdzieś pieprzy w tym. Jeżeli podobał się odcinek, subskrybujcie i łapka w górę. Trzymajcie się, ciao.